Higienistka stomatologiczna to zawód przyszłości, twierdzą eksperci do spraw rynku pracy oraz stomatologii. Jak więc powinno wyglądać przygotowanie do pracy w takim zawodzie? Jakie są zadania higienistki? Dlaczego warto wybrać ten kierunek? O tym dyskutowano w Łodzi podczas Wojewódzkiej Konferencji Higieny Stomatologicznej.
Nie każdy, każdy element właściwie w gabinecie musi wykonywać lekarz, tak? Te wszystkie wspierające czynności związane właśnie z higieną jamy ustnej, z tym, żeby pokazać od małego do, przez starszego do, do już sędziwego człowieka, tak? Albo jak ma to robić, albo co robi źle w danym momencie, po to, żeby właśnie tą profilaktykę bardziej rozwijać, niż już później, prawda, zajmować się tym, co niestety wypada po trochu. To właśnie to jest rola higienistki w tym momencie.
Dzisiaj właściwie nie ma badań w Polsce, które określają, ile procent, jaki jest promil higienistek pracujących solo, a mianowicie mających własne stanowiska i wyłącznie na własny użytek pracujące w gabinetach albo w przychodniach stomatologicznych. A podejrzewam, że to jest bardzo niewielki procent jak do dzisiaj. Oczywiście nie da się tego porównać do roli pracy higienistki w krajach wysoko uprzemysłowionych, gdzie one występują jako samodzielne podmioty gospodarcze. Myślę, że to się zmieni u nas. Jest to jednak wybitnie, doskonale zapowiadający się zawód w, w, w Polsce.
W trakcie spotkania marszałek województwa łódzkiego i przedstawiciel firmy Dürr Dental podpisali porozumienie, wskutek którego firma będzie wspierać szkolenie przyszłych higienistek w prowadzonym przez samorząd województwa Centrum Kształcenia Ustawicznego w Łodzi.
Mam nadzieję, że to będzie istotne wsparcie dla kształcenia specjalistów. Nasze centra kształcenia ustawicznego, szkoły zawodowe to kilkaset dziewcząt, które chcą być higienistkami stomatologicznymi. Przygotowują się do wejścia na ten rynek pracy, znajomość nowoczesnych technologii, tego, co się rzeczywiście dzieje w gabinetach stomatologicznych.
Do współpracy skłoniła nas szansa zaistnienia w pewnym sensie na, na rynku w trochę innej formie. Zaistnienia, które połączone jest z szansą poprawienia jak gdyby trochę poziomu edukacji w naszym kraju, przede wszystkim później poziomu świadczeń, które są realizowane w gabinetach.
W Centrum Kształcenia Ustawicznego można nauczyć się zawodu zarówno higienistki, jak i asystentki stomatologicznej.
Temat jakby wyszedł, myślę, głośniej ze względu na ostatnie dywagacje związane z rozporządzeniem, tak i z tym, co tutaj sobie N F Z zażyczył, że właśnie tak gdzieś tam przy tych wszystkich umowach, no jest to istotne, że osoby są, tak, mają certyfikaty potwierdzające ich umiejętności. I stąd się zaczęło mówić w ogóle o zawodzie głośniej. Natomiast on istnieje od zawsze.
Oszczędność czasu dla lekarza, który współpracuje z dobrze wykształconą osobą pomocniczą, jaką jest na przykład asysta stomatologiczna, to jest oszczędność rzędu czterdzieści procent.
Czyli musimy mieć świadomość, że z godziny zabiegu ta osoba potrafi nam dwadzieścia minut zaoszczędzić, więc oczywiście tutaj nie możemy mówić o tym, że to jest droga osoba. Korzyści są no, niewspółmierne do tego. Jeżeli pracujemy solo, nie wyobrażam sobie wykonywania większości zabiegów dzisiaj w stomatologii bez uczestnictwa osoby pomocniczej. No a higienistka to jest zawód przyszłości w Polsce. To chyba wynika jednak z zamożności społeczeństwa. My, u nas nie ma jeszcze tych nawyków y, higienicznych, które są w krajach wysoko rozwiniętych, świadomości, jaką niesie za sobą wysoko rozwinięta profilaktyka, tak? Że, że łatwiej jest wyczyścić te zęby w cyklach powiedzmy dwa razy do roku, niż leczyć te zęby, bo leczenie jest potwornie drogie. No, profilaktyka jest znacznie tańsza. Myślę, że szkolimy teoretycznie bardzo dobrze, ale praktycznie no, w tym szkoleniu jest wiele ułomności. Ponieważ panie tak naprawdę są bardzo surowe, tak jak studenci po skończeniu stomatologii, no muszą przejść bardzo poważne szkolenie praktyczne, żeby móc samodzielnie uczy-, pracować w gabinecie. To samo jest, wydaje mi się, z higienistkami. Także cykl takiego szkolenia, no ja wiele lat szkolę panie i u siebie, i kiedyś na uczelni. Próbowałem to robić. No, to zależy oczywiście od uzdolnień osoby, ale, ale to może trwać od pół roku do paru lat. Także wyszkolona higienistka to jest osoba na wagę złota.